Witajcie, z tej strony Damian. Dzisiaj Wam zaprezentuję Mini. Nie jest to samochód sprowadzony ze Szwecji, ale jest to samochód, że tak powiem, mojego pracownika, którego rodzice mieszkają w Holandii. Sam go sobie sprowadził. Ma ten samochód półtora, dwa lata, jakoś tak. Jest to Mini z silnikiem jeden sześć benzyna o mocy dziewięćdziesięciu koni z manualną skrzynią biegów. Autko jest w wersji Parkline. Więc tak, zacznijmy od prezentacji. A i oczywiście, jak to w każdym filmie, zapraszam Cię na naszą grupę facebookową. Link do grupy będziesz miał w opisie filmu, także klikaj, dołączaj do grupy, kanał subskrybuj, filmy lajkuj, będę wdzięczny. I to chyba tyle. Możemy wrócić do samochodu. Mini jest kupiony od osoby prywatnej w Holandii. Rodzina go miała kilka parę ładnych lat, bo najpierw jeździła matka, potem córka. Jak na wiek i przebieg, autko naprawdę w fajnym stanie. Na masce gdzieś mamy jakieś odpryski. Jeden jest taki większy. Tutaj Wam go pokażę. Widać. Autko jest bezwypadkowe, bezkolizyjne. Wszystkie elementy lakiernicze są w, w oryginale. Mamy światła przeciwmgielne. Samochód, rzeczy eksploatacyjne robione na bieżąco. W Holandii był robiony rozrząd. Przy ostatnim serwisie olejowym ten rozrząd został skontrolowany. Jak najbardziej z nim jest wszystko ok. Tarcze, klocki bez zastrzeżeń. Mamy dwa komplety opon do tego samochodu, lato, zima. Jeszcze stoi na zimówkach, aczkolwiek zaraz będziemy zmieniać na lato. Poza tym lakierniczo, korozyjnie, bez zastrzeżeń. Wygląda wszystko ok. Mamy przyciemnione szyby, tak też jak zobaczycie, przednia też jest oklejona. Mi się to osobiście podoba. Z tyłu mamy mankamenty na zderzaku jeden, z drugiej strony drugi. Poza tym ok. Klimatyzacja została teraz przejrzana, yy, przygotowana do, że tak powiem, sezonu. Także wszystko jest sprawne, elektryka jak najbardziej też działa. Yy, właśnie tutaj mamy w środku skóry. Wnętrze w tym Parkline yy, jest dwukolorowe. Nie ma takiej nudy może, że tak powiem.
Autko jest zarejestrowane na cztery osoby. Doły drzwi, wszystko w porządku, bez korozji. Fotel pasażera, jak i kierowcy w mojej opinii w dobrej kondycji. Książka serwisowa jest dostępna. Tak się prezentuje tył. Fajne miejskie auto. Chodźcie z drugiej strony. Mamy chromowane klamki, chromowane lusterka. Może najpierw zobaczymy tutaj tył, wtedy sobie fotel postaram się jedną ręką go przesunąć. Tu jakieś delikatne zadrapania. Ops. Może tu jeszcze zobaczymy, jak to wygląda. Spójrzcie. Mam kluczyk. Tak, mam kluczyk. Jest. Yy. Skórzana kierownica, mamy tempomacik, radio C D, elektryczne szyby, oczywiście klimatyzacja. Już Wam mówię, ile samochód ma przebiegu.
Samorządowy apelują do mieszkańców Siemianowic Śląskich i okolicznych gmin, żeby w związku z składowiska odpadów nie otwierali oczu i, jeśli to możliwe, pozostali w domach.
dwieście chyba sześćdziesiąt, o ile dobrze. dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy.
Nad miastem i okolicami unosi się ogromna chmura czarnego dymu.
Elektryczne lusterka.
Nasi słuchacze
No i to chyba co najważniejsze wymieniłem. Jeżeli oczywiście masz pytania, zadzwoń, e, przyjedź na jazdę próbną. Ja dziękuję, że obejrzałeś ze mną ten samochód. Zapraszam Cię na oględziny, na jazdę próbną. Do zobaczenia. Dzięki, pozdrawiam.